Słuchajcie, wracam właśnie z roboty, no i popatrzcie po prostu, jaka jest widoczność w moim samochodzie. Ale ostatnio kupiłem sobie takie lusterko samochodowe, no i spójrzcie po prostu, widać wszystko, co jest za tylnią szybą. Kąt widzenia jest naprawdę duży, a jeśli chodzi o montaż, to montuje się je dosłownie w 2 sekundy. Spójrzcie po prostu na to. Cyk i już jest. I jak widzicie, jest naprawdę duże, ale nie na tyle, żeby przeszkadzało w widoczności na drodze. No i odkąd je mam, to moje bezpieczeństwo podczas jazdy poprawiło się kilkukrotnie. Bo zobaczcie po prostu. Boczne lusterka, po prostu nic nie widać. A dzięki temu z tyłu widzę wszystko. Nie będę miał problemu, że lusterka są zaparowane, bo po prostu odparują mi tylnie szyby od samochodu, no i będę widział wszystko. Dzięki temu będę całkowicie miał wyeliminowane martwe pole. A najlepsze jest to, że to lusterko ma taką ochronę, że jak ktoś jedzie za wami i świeci długimi światłami, to nie będzie was oślepiał. To jest po prostu rewelacja i właśnie dlatego kupiłem sobie to lusterko. Jakbyście chcieli wiedzieć, skąd je wziąłem, to dajcie mi znać w komentarzu, ja wyślę wam link do strony, skąd je mam.